Po mieście kręcą się eleganckie chłopaki, w obcisłych spodniach odgniatają się ptaki. Biceps napięty, plecy wyprostowane, są sześciopaki, na włosach jest diament. Chcą budzić podziw wysportowanym ciałem. Ja o to nie dbam, bo jestem naturalem. A ja mam brzuszek miękki jak puszek, ćwiczyć nie muszę, gdy ruszę nim, to kuszę. Piękne jest życie, gdy ma się tuszę. Jakieś kompleksy, ja brzuchem je zduszę. Bo ja mam brzuszek miękki jak puszek, ćwiczyć nie muszę, gdy ruszę nim, to kuszę. Piękne jest życie, gdy ma się tuszę. Jakieś kompleksy, ja brzuchem je zduszę. Brzuch budzi podziw nawet wśród lekarzy. Każdej kobiecie duży facet się marzy. Każda śni co noc o wielkim chłopie, że przyjdzie do niej i kiedyś się przydarzy. Możesz miliony mieć na swoim koncie, samochód drogi w prądzie i garnitur jak w Bondzie. A jeśli nadal przypominasz cienką kluchę, to przyćmię cię, bracie, moim wielkim brzuchem. Taki mam brzuszek, miękki jak puszek, ćwiczyć nie muszę, gdy ruszę nim, to kuszę. Piękne jest życie, gdy ma się tuszę. Jakieś kompleksy, ja brzuchem je zduszę. Bo ja mam brzuszek miękki jak puszek, ćwiczyć nie muszę, gdy ruszę nim, to kuszę. Piękne jest życie, gdy ma się tuszę. Jakieś kompleksy, ja brzuchem je zduszę. Idąc ulicą, każdy omija mnie grzecznie. 100 kilo żywej wagi pozwala poczuć się pewnie. Raz podszedł do mnie na przystanku jakiś pijak. Na jednym wdechu takich brzuchem odbijam. Bebzol to siła, to męskość, to potęga. Nie jeden gostek z zazdrością zerka. Kilku pytało, jak taki brzuch zdobyć, więc odpowiadam, mordo, samo się nie zrobi. Bo ja mam brzuszek miękki jak puszek, ćwiczyć nie muszę, gdy ruszę nim, to kuszę. Piękne jest życie, gdy ma się tuszę. Jakieś kompleksy, ja brzuchem je zduszę. To jest mój brzuszek, miękki jak puszek, ćwiczyć nie muszę, gdy ruszę nim, to kuszę. Piękne jest życie, gdy ma się tuszę. Jakieś kompleksy, ja brzuchem je zduszę. Prowadząc auto, ja czuję się bezpiecznie. Kałdun też chroni, tak myśląc logicznie. Obok mnie siedzi moja piękna żona, tak bardzo od lat w mój brzuszek zapatrzona. A tak naprawdę w życiu liczy się jeszcze nie jak wyglądasz, tylko to, jaki jesteś. Czerp radość z życia i bądź zawsze sobą i kochaj siebie bezwarunkowo. Kocham swój brzuszek, miękki jak puszek, ćwiczyć nie muszę, gdy ruszę nim, to kuszę. Piękne jest życie, gdy ma się tuszę. Jakieś kompleksy, ja brzuchem je zduszę. Kocham swój brzuszek, miękki jak puszek, ćwiczyć nie muszę, gdy ruszę nim, to kuszę. Piękne jest życie, gdy ma się tuszę. Jakieś kompleksy, ja brzuchem je zduszę.